Cześć kochani, witajcie w sobotę. Wjeżdżamy w listopad. Dzisiaj przygotowałam zestaw za 5 dyszek. Tutaj mamy ekstra linię Crazy 3 siódemki, Mega Linię i Paradiso. Że po prostu nadrapałam, bo żeby mniej czasu po prostu to zajęło. Wkład to jest 50 zł. Zaczniemy sobie od Paradiso. Żadna linia się nie otworzyła. Mamy z numerkiem pierwszym. Więc zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj wydrapać. Trzymajcie kciuki, kochani. I co my mamy? Płetwy i ośmiornice. Płetwy, ośmiornice. Płetwy są na samej górze. Ośmiornica jest tutaj. Dobra. Dwa kolejne to termometr oraz łódź. Łódź jest. Termometr jest. Jest termometr. I to by było na tyle. Kolejne dwa to aparat i okulary. Mamy aparat. Okulary też są. I tutaj jeszcze mamy okulary. Dobra. Dwa kolejne to nuta i bluzka. Bluzkę mamy tutaj. Aparat jeszcze był. Bluzka i nuta. Tu jest bluzka. Razy dwa. Bluzka i nuta jest tutaj. I to na wszystko. I dwa ostatnie to kotwica i shorty. Kotwica i shorty. Shorty są, ale słońca nie było. Tutaj jest kotwica i tutaj jest kotwica i tutaj są shorty, ale co? Kapelusza nie było. To Wam mówię od razu. Kraba nie było. No, także zaczynamy pustaczkiem. Tak jest, różne kontrolne. Teraz sobie polecimy ekstra linie. Ekstra linie są z numerkiem 15. Żadna linia się nie utworzyła. Zobaczymy, czy coś nam się uda w ogóle tutaj trafić. Moneta i leżak. Moneta i leżak. Leżak jest.
No i to by było na tyle, bo monety nie ma. Kolejne dwa, łódź oraz balony. Balony są, łódź też. Balony. Balony. I tutaj jeszcze. I to wszystko. Dwa kolejne to dzwonek i tęcza. Tęczę mamy na samej górze. Dzwonek też jest. Tęcza. Dzwonek. Tęcza. Jeszcze była łódź. Tu mamy tęczę i dzwonek. Dobra. Dwa kolejne to lody oraz księżyc. Czy mamy coś takiego? Lody są. Ale księżyce... A nie, jest księżyc. Dobra, cofam. Księżyc i lody. Dobra, mam nadzieję, że wszystko widzicie. Klapki oraz klucz. Pójdziemy od dołu. Ale z tego, co widzę, to nie ma obu tych symboli. Tak. Dobra, diament oraz parasol. Diament i parasol. Diament jest, ale parasola nie ma. No i ostatnie to jest piłka. Był parasol. Piłka jest, ale nic nam nie daje. Tutaj też, tutaj też. Tutaj piłka i lody, ale tutaj nie ma korony. No i wychodzi na to, że mamy pustaka. Kontrolne różne. Zgadza się. <clears throat> Dobra, zrobimy sobie teraz tą Crazy 3 siódemki, a te mega linie zostawimy na koniec. Crazy 3 siódemki są z numerkiem 16 i szukamy tych upragnionych siódemek. Gra druga nie ma, trzecia nie ma. No jest przewaga podkowy, ale nie ma. Druga strona nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I trzy ostatnie nie ma, nie ma i nie ma. No i pusto. Więc cała nadzieja zostanie tylko w megaliniach. A megalinie są z numerkiem 9.
Więc tutaj też całą stronę naddrapałam, ale tu się nic nie otworzyło. Także zobaczymy, czy coś nam się trafi. Kłódka i ananas. Kłódka jest. Ananas, kłódka, ananas. Tu jest kłódka. Dobra. Tutaj jest kłódka. I w ostatnim nie ma nic. Kolejne to sakwa oraz wiśnie. Wiśnie i wiśnie. Sakwy nie ma w ogóle. Serce oraz cytryna. Cytryna jest. Tu jest serce i cytryna. Serce jest. Cytryna jest, cytryna jest. I na dole nie ma nic. Także dwa kolejne to jest motyl oraz dzwon. Czy coś w ogóle takiego było? Dzwonek był. O, jeszcze tutaj u góry. Dzwonek i motyl. No tu jest dzwonek, ale motyla nie było. O, tutaj nie widzieliście. Tu był jeszcze dzwonek, ale brak motyla, kokos i zegar. No kokosa to ja w ogóle nie widziałam. Zegar jest. Tutaj jest zegar. No i tutaj jest zegar. Dobra, słabo to widzę. Auto oraz rower. Rower jest, auto jest. Tutaj jest też auto. Auto, rower. Auto jest, tutaj też. Tutaj i tutaj. Zobaczcie, ile blokuje w ogóle. Auto, auto. No i dwa ostatnie. Naszyjnik oraz winogrono. Winogrono jest. Oj, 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 czekajcie. Winogrono jest. Turbulencje. Naszyjnik jest. Tutaj jest naszyjnik. Winogrono. Winogrono, naszyjnik. Tutaj też. Winogrono. Tutaj też jest winogrono. Naszyjnik i tutaj tak. No ale co z tego? No nie było klucza. Tutaj był flaming, ale on nam i tak nic nie daje. Szminki nie było. No, jeszcze został nam bonus.
A w bonusie, o, proszę bardzo, w bonusie mamy dolarka. O, no nie wierzę. Widzicie to, co ja? Na wkład 50 zł mega linie uratowały odcinek, dając dolarka w kwocie stówki. No, jestem zaskoczona. Jeszcze potwierdzimy, bo chyba powinno być H na... Tak jest. No. No i zobaczcie, jak jedna zdrapka potrafi uratować odcinek. Więc naprawdę w końcu, fajnie, fajnie, super, cieszę się. Elegancko, no ale co? Tutaj te nasze trzy pustaczki, Crazy 7, Ekstra Linie i Paradiso przegrane, ale mamy tutaj wisienkę na torcie, czyli dolarka. Także kochani, jak Wam się podobało, to zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i zapraszam Was na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że też będzie taki owocny jak dzisiejsze. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, pa!